Reklama. Radio kierowców.
Przed mikrofonem Jakub Domoracki, zapraszam. Autostrada A4 jest zakorkowana w województwie małopolskim pomiędzy Balicami a węzłem Kraków Południe, zwłaszcza w kierunku Rzeszowa. Duże spowolnienia obserwujemy także nieco dalej, pomiędzy węzłami Kraków-Wieliczka a Kraków-Bieżanów. Na kilometrze 427 zderzyły się dwa samochody osobowe i zablokowane są dwa pasy w kierunku Rzeszowa. Wolniej jedzie się także pomiędzy Niepołomicami a węzłem Targowisko, to również oczywiście A4. Tutaj doszło do pożaru samochodu osobowego na kilometrze 443. Jezdnia jest już co prawda całkowicie odblokowana, ale nadal utrzymują się spore spowolnienia. Uwaga w województwie warmińsko-mazurskim na drodze krajowej nr 59. W pobliżu miejscowości Piecki, to pomiędzy Mrągowem a Rozogami, mamy całkowitą blokadę obu kierunków na kilometrze 54. Doszło tam do wypadku dwóch aut ciężarowych. Jedna osoba została w tym zdarzeniu ranna. Ruch kierowany jest na objazdy. Zatłoczona jest ekspresowa ósemka w Warszawie pomiędzy węzłami Łabiszyńska a Marymoncka w kierunku Poznania, a spory ruch obserwujemy też na ekspresowej dwójce na południowej obwodnicy pomiędzy węzłami Opacz a Warszawa Lotnisko w stronę Terespola. Trzy samochody osobowe zderzyły się na drodze krajowej nr 25 w Kujawsko-Pomorskim pomiędzy Sępólnem Krajeńskim a Koronowem. W okolicach miejscowości Niechosz na kilometrze setnym obowiązuje ruch jednym pasem na zmianę. I jeszcze obwodnica trójmiejska. Tutaj bardzo trudna sytuacja. Zakorkowane są fragmenty w pobliżu węzła Gdańsk Południe. I od strony Warszawy, i od strony Łodzi, i od strony Szczecina.
Program Pierwszy Polskiego Radia. Minęła 10:00. Widzę, że ogłoszenie Państwa zaintrygowało, to już przypominam tym, którzy być może dopiero teraz włączyli radioodbiorniki. Tarnów, wielki koncert lata z radiem, kilkadziesiąt tysięcy osób pod sceną. Najbliższa sobota Grudziądz, a Tarnów poprzednia sobota. I dziewczyny, które miały taki transparent z napisem: prosimy o wiewióra, szukamy was, bo chcemy wam tego wiewióra wręczyć. Roman Czejarek, zapraszam do programu Pierwszego Polskiego Radia. Czas na aktualności. Dużo ważnych rzeczy. Monika Gniewaszewska.
Dzień dobry. Ochrona polskiego rolnictwa czy stan finansów publicznych to m.in. tematy Rady Gabinetowej trwającej w Pałacu Prezydenckim. Za chwilę o jej przebiegu nasza reporterka. Kolejna osoba z zarzutami za znęcanie się nad trzynastolatkiem podopiecznym w ośrodku wychowawczym, który próbował popełnić samobójstwo.
Jest to zarzut naruszenia nietykalności cielesnej.
Brak wglądu w dokumentację medyczną pacjenta to obawy lekarzy co do szczepień przez farmaceutów. Od poniedziałku chętni na szczepienie mogą to zrobić w aptece. Było dużo kurtuazji, ale też sporo złośliwości. Trwa Rada Gabinetowa, pierwsze posiedzenie rządu pod przewodnictwem nowego prezydenta. Pierwsza jej część była otwarta dla mediów. Zarówno prezydent, jak i premier mieli możliwość przekazania opinii publicznej kluczowych informacji na temat zaplanowanych do omówienia tematów. Przed Pałacem Prezydenckim jest Agata Król. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W jakiej atmosferze przebiega to spotkanie?
Napięta atmosfera, choć okraszona kurtuazją, była wyczuwalna. Nie brakowało drobnych zaczepek w wypowiedziach zarówno prezydenta, jak i premiera. Karol Nawrocki zaproponował zweryfikowanie obietnic wyborczych, aby jasne były intencje zarówno rządu, jak i głowy państwa. Wówczas, jak powiedział, być może byłoby mniej zawetowanych ustaw.
Taka konkretna mapa drogowa sprawiłaby, że i prezydent byłby poinformowany o tym, co dla państwa jest aktualne z programu, z którym szliście do wyborów parlamentarnych i tych zobowiązań wobec Polaków.
Akurat rząd ma tutaj taki dość oczywisty interes, nawet powiedziałbym interes własny, żeby nasze działania służyły Polkom i Polakom i żeby były docenione przez Polki i Polaków. Więc z najlepszą wolą będziemy współpracować z panem prezydentem wszędzie tam, gdzie tak rozstrzyga konstytucja.
Odpowiedział na propozycję premier Donald Tusk, który swoją wypowiedź poświęcił kwestiom, które będą dziś omawiane, są omawiane, a więc zadłużenie państwa, inwestycje i rolnictwo. Rozpoczęła się już ta część niejawna, a jej efekty przynajmniej częściowo powinniśmy poznać po posiedzeniu.
A tematem zajmuje się Agata Król. Dziękujemy za relację. 42-letni Krzysztof S., wychowawca z wieloletnim stażem w ośrodku w Wierzbianowicach Zdroju, usłyszał zarzuty. Jest trzecim pracownikiem tej placówki, który miał stosować przemoc wobec podopiecznego. Legniccy prokuratorzy dowody na znęcanie się nad trzynastolatkiem mają po analizie monitoringu placówki. Widać na nim, jak Krzysztof S. wyciąga nastolatka z łóżka za nogę, mówi Liliana Łukasiewicz, rzeczniczka prokuratury okręgowej w Legnicy.
Jest to zarzut naruszenia nietykalności cielesnej w stosunku do tego wychowanka, który potem podjął próbę targnięcia się na własne życie. Mężczyzna nie przyznał się do popełnienia przestępstwa.
Trzynastoletni chłopiec, po tym jak został wielokrotnie pobity i znieważony przez innego wychowawcę Jacka T., usiłował popełnić samobójstwo. Do dziś w stanie bardzo ciężkim przebywa w szpitalu.
Będzie projekt ustawy, która ureguluje świadczenie dla wszystkich obcokrajowców, nie tylko obywateli Ukrainy. To zapowiedź rządu po wecie prezydenta. Karol Nawrocki nie podpisał ustawy o pomocy Ukraińcom, argumentując, że świadczenie 800+ powinni otrzymywać tylko pracujący obcokrajowcy. Nowe przepisy będą wiązały wypłaty świadczeń z zatrudnieniem, mówi rzecznik rządu Adam Szłapka.
Rada Ministrów pracuje nad rozwiązaniem, które ureguluje kwestię świadczeń wobec wszystkich obcokrajowców w Polsce, nie tylko wobec Ukraińców, ale wobec wszystkich obcokrajowców w Polsce i nie tylko świadczenia dotyczące 800+, powiąże je właśnie z pracą czy z kwestią bycia zalogowanym w systemie ZUS, który jest wprost związany z pracą.
Zawetowana przez Karola Nawrockiego nowelizacja gwarantowała Ukraińcom prawo do świadczeń społecznych i opieki zdrowotnej, niezależnie od tego, czy byli zatrudnieni.
To są aktualności Jedynki.
Lekarze mają obawy co do możliwości podawania szczepień w aptekach przez farmaceutów. To brak wglądu w dokumentację medyczną pacjenta. Od poniedziałku w aptekach można skorzystać z 11 refundowanych szczepionek. Do obaw odniósł się farmaceuta Mateusz Chruściak.
Zawsze przed szczepieniem farmaceuta przeprowadza wywiad z pacjentem, tak zwaną kwalifikację. Jeżeli cokolwiek zaniepokoi farmaceutę, na 100% odeślę pacjenta do lekarza, do przychodni, żeby skonsultować ten przypadek. Jeżeli w wywiadzie kwalifikacyjnym nie widzi podstaw farmaceuta do tego, żeby odroczyć szczepienie albo żeby kwalifikację przeprowadził lekarz, wtedy szczepienie jest wykonywane w aptece.
Do tej pory w aptekach można było zaszczepić się przeciwko COVID-19 czy grypie. Teraz jest to 11 dodatkowych preparatów. I jeszcze apel policji z Tarnowskich Gór. Funkcjonariusze poszukują 15-latka. Ireneusz Kuźnik wyszedł z domu w nocy z poniedziałku na wtorek i do tej pory nie nawiązał kontaktu z matką. Apelujemy o kontakt z policją do każdego, kto może mieć informację o miejscu pobytu nastolatka. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
Informacje o pogodzie z naszej stacji pogodowej Polskiego Radia oraz IMGW. Najcieplej w Poznaniu, prawie 19 stopni, najchłodniej teraz w Ostrołęce 11, tyle pokazują termometry w Warszawie, 15, powolutku rośnie, ale powolutku. W ciągu dnia w wielu regionach będzie pogodnie i słonecznie, ta temperatura będzie się podnosić w najbliższych dniach, czyli czeka nas słoneczny i ciepły koniec tego tygodnia. Co potem? Tego jeszcze nie wiemy. Termometry wskażą dzisiaj 20-21 na północnym wschodzie, 24-25 w centrum i nad morzem, a na krańcach południowych, bo tam najcieplej, 26 stopni. Na zachodzie też może być ciepło, nawet 26-27, a lokalnie 28, ale tam mogą pojawić się chmury i przelotny deszcz. Barometr 1002 hektopaskale. Miało rosnąć, a ciągle stabilne to ciśnienie w Warszawie.
Wiadomości w językach obcych znajdą Państwo na stronach Polskiego Radia dla Zagranicy.
Nachrichten aus und über Polen in deutscher Sprache finden Sie auf unserer Internetseite auslandsdienst.pl.